Witajcie kochani na moim kanale i dzisiaj pokażę Wam, co upolowałam w workach. Tym razem otwieramy miks damski, 10 kg, tylko podzielę Wam to na dwa filmiki, żeby też nie trwało to zbyt długo. I zacznijmy po prostu od rzeczy. Z tym, że będę Wam je dzisiaj pokazywać na wieszaku i dajcie znać, czy wolicie właśnie w wersji takiej na wieszaku, czy w ręce, tak jak było wcześniej. Poprawię tylko kadr. Może mnie czasem ucinać, ale ważne, żebyście widziały rzeczy. Więc no na pierwszy rzut oka już Wam tutaj pomachałam, ale też chciałam <laughs> sprawdzić, jak to będzie wyglądać. Jest to taka kamizelka khaki. Ona jest z Atmosphere, rozmiar M. I niestety, co pierwsze rzuciło mi się w oczy, to to, że tutaj w jednym miejscu brakuje nam guzika i niestety <laughs> nie ma go przy metce. Jedyne, co mogę zrobić, no to w tym momencie po prostu wymienić całe guziki. I jeśli chodzi o skład, to mamy 50 bawełna i 50 akryl. Ogólnie no prezentuje się przepięknie, ale właśnie tak, ani wypruć tego guzika, bo tu i tak zostanie miejsce. A jest to, wydaje mi się, że bardzo widoczne niestety. No nic, no trudno się mówi, lecimy dalej. Tak jak mówię, to jest drugi gatunek, więc te rzeczy mogą być właśnie z ubytkami, mogą być poplamione, także tego się nie ominie. Kolejną rzeczą są spodnie. Nie mam wieszaka w tym momencie, żeby Wam je dobrze pokazać, tego z żabkami, ale jakoś sobie poradzimy z tym wieszakiem. To są takie spodnie garniturowe w kolorze granatu z takimi białymi nalotami, kropeczkami, z firmy Next Tailoring 16L. I to mamy 47 poliester, 22 akryl, 15 wełna, 13 wiskoza, 2 elastan i 1 bawełna. Tylko do prania chemicznego. Ale w sumie ciężko mi powiedzieć, czy to są chyba męskie spodnie. Tak mi się wydaje, że męskie garniturowe. Kolejną rzeczą, jaką mam, tutaj widzę, że jest Pepco, ale bardzo stara metka. Aż Wam pokażę. O, Pep, nawet Pep i Co. Także tak, to jest rozmiar 44, 16. I to jest taka panterka.
Tutaj jeśli chodzi o wzór, to ma takie przeplatanie. Pamiętam, że w poprzednim worku też było takie podobne przeplatanie na takiej rudawej bluzce, więc podejrzewam, że to są czasy, kiedy to musiało być bardzo modne. Ona jest bardzo długa, na dole ma wiązanie, tylko niestety tu widziałam, że ona jest mocno poplamiona. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale ma takie białe naloty. Wygląda, jakby to było, nie wiem, z pasty do zębów albo z jakiejś farby. A jeśli chodzi o skład, to jest 80 poliester, 17 wiskoza i 3 elastan. Kolejną rzeczą mamy Zarę. I to jest taki t-shirt, taki ciemno-szary kolor melanżowy. I tutaj ma tak niby długi rękawek, ale wycięcia. Nawet ładnie to wygląda. Rozmiar L i materiał, wydaje mi się, że... Aha, metka jest w środku, jest ucięta, więc się nie dowiem, ale wydaje mi się, że to jest jakiś taki bardziej poliester. Tak na dotyk czuć, że jest dosyć po prostu sztuczna. Okej, plam nie ma, dziur też nie widzę. Odkładamy na bok. Kolejna rzecz z bardzo podobnym rękawkiem. Też widzę, że tu jakoś wszystko jest tak dość w podobnym stylu. Papaja 14. I to już jest bluzeczka bardziej kolorowa, z takim piórem tutaj. Rękawek ma króciutki. Papaja 14, chyba mówiłam, <laughs> nie pamiętam. Dobra, i jeśli chodzi o skład, 70 poliester, 30 wiskoza. Ale bardzo ładna, do czarnych spodni myślę, że naprawdę fajnie będzie wyglądać. Taka bluzeczka z krótkim rękawkiem. Kolejną rzeczą, raczej już z takiej starszej garderoby, tak mi się wydaje, z firmy Monsoon, rozmiar 14. To jest takie czarne, króciutkie bolerko. Tu ma jakieś takie guziczki kwadratowe. Bardzo króciutkie. Wydaje mi się mniejsze niż na 4, niż 4, chociaż 42 to jeszcze nie tak źle. 74 bawełna, 22 nylon, 4 elastan. Także takie bolerko, ono jest zaokrąglone.
Coś w tym stylu. Przyjemne w dotyku, jak to bawełna, ale myślę, że już raczej się w takich nie chodzi. Chociaż dajcie znać, czy chodzicie jeszcze w takich, czy nie. Następną rzeczą jest coś, co pewnie spodoba się mojej mamie, bo jak tylko to zobaczyłam, to tak sobie o niej pomyślałam. To jest taka bluzeczka różowa, chociaż kolor nie do końca jej, ale sam w ogóle fason, że ona jest taka tutaj z paskami, dużo się na niej dzieje, trochę kwiatków. Jest taka przeźroczysta bardziej, siateczkowa. Na dole ma jeszcze taki pasek z takimi delikatnymi cekinkami. Nie wiem, czy ona w ogóle ma metkę, czy ma rozmiar. W ogóle nic z tego nie widzę. Ani metki wewnętrznej. Prawdopodobnie wypruta. A nie, a jest. A patrzcie, była tak zagięta, że nie było widać. Made in Italy, czyli to jest coś w stylu tych typowo butikowych, czy nawet bazarowych po prostu bluzek. 70 bawełna, 30 len. Prać w 30 stopniach. Rozmiaru nie znam, pewnie uniwersalny, ale jak się mojej mamie spodoba, no to na pewno jej ją zostawię. Nawet jakby sobie nie miała śmigać po domu, to myślę, że jest naprawdę ładna. Czy do czarnych leginsów, czy do jakichś spodni. Także fajna. Naprawdę nawet mi się podoba, chociaż to nie jest zupełnie mój styl, ale moją mamę bym w tym widziała. Kolejną rzeczą już bardziej z sportowej kolekcji to jest Marks & Spencer. Coś w tym stylu, typowa bluzeczka do fitnessu, kolor czarny z różowym paseczkiem. Skład no pewnie coś z poliestrem. Marks & Spencer 38, 50, 95 bawełna, 5 elastan. Także no skład fajny. Wydaje mi się, że ten materiał dość szybko schnie. Co jedyne zauważyłam, że ten napis tutaj i wszystko już jest mocno sprane. To znaczy, że podejrzewam, że była używana i o ile stan samej bluzki jest bardzo dobry, no to jednak na pewno była bardzo dużo prana. Ze względu na to, że ten napis już sobie zszedł. Kolejną rzeczą jest najzwyklejsza w świecie bluzka. Miałam bardzo podobną kiedyś. Taki szary melanż z kieszonką, dekolt V. Coś takiego. Grubszy materiał, wydaje mi się, że sztuczny, z George'a. Zobaczymy sobie, czy ma metkę. Rozmiar to jest 46, 83 poliester, 17 len. Dziwny skład, bo wydaje się być bardzo sztuczny. Ciekawe, po co ten len tu w środku. Ale Ciekawe. Nie wiem, czy na mnie nie byłaby dobra, więc być może ją jeszcze przymierzę. Kolejną rzeczą mamy t-shirt. Znowu taki bardzo zwykły. To jest na pewno bawełna. 95 bawełna, 5 wiskoza, XXL. Bardzo taki obszerniejszy. Ciekawe, czy, nie wiem, czy to nie jest męski t-shirt, ale taki bardzo lejący. Zwykły, klasyczny, jasno-szary. No mi się mega podoba. Nie wiem, czy ja go sobie nie zostawię do jeansów. Taki, żeby był bardzo, bardzo oversize. Szerokie rękawki. Także naprawdę i skład super. Także myślę, że zostanie ze mną. Ale jeszcze go sobie przymierzę. Kolejną rzeczą, jaką tutaj mam, to jest taka koszula bardzo właśnie kolorowa, ale takie centki, wężowy wzór, tylko właśnie z niebieskiego, dużo niebieskiego. Ładnie wygląda. To jest na pewno poliester. Czuję po składzie. Rozmiar to jest niby M, ale pisze 40-42, 75 poliester, 25 wiskoza. Także tak, taki t-shirt, taka bluzka. Naprawdę też mi się podoba. Nie mój styl, ja bym w niej nie chodziła, ale wyglądowo jest naprawdę ok. Kolejną rzeczą z Doroty Perkins w rozmiarze 38 jest taki klasyczny czarny t-shirt, coś w tym stylu, z taką mini, mini delikatną, czy Wam tu pokażę, z taką naprawdę delikatną, malutką falbaneczką przy rękawach. Fajnie wygląda, bardzo klasyczny. Jeśli chodzi o skład, to ta metka jest tutaj niestety urwana, ale pisze 96 bawełna, 4 elastan, czyli naprawdę fajny t-shirt. Odkładamy. Kolejną rzeczą jest sweterek w Atmosphere. To jest 12, czyli 40. W bardzo takim ładnym kolorku. Błękitny, bardziej turkusowy bym nawet powiedziała, bo taki niebieskawo-zielony. Guziczki ma takie szklane jakby, takie diamenciki. Nie szklane, tylko diamenciki. Cieniuteńki w prążek. I jeśli chodzi o skład, już sobie tu patrzymy.
I w składzie mamy 100% bawełna. Także naprawdę fajny. Kolejną rzeczą jest zwykły t-shirt Mark & Spencer 44, 66 akryl, 29 wiskoza, 5 elastan. I właśnie wydaje się taki mocno sztuczny, ale bardzo, bardzo rozciągliwy t-shirt. Kolejną rzeczą z Papai, rozmiar tutaj mamy 46, jest taki t-shirt. Tutaj na dole mamy wiązanie. Pamiętam, te wiązania kiedyś były modne, teraz już rzadko widuję. Dekolt V, bardzo wzorzysta. Mega mi się podoba, ładnie wygląda. Taki to nie wiem, czy bym chodziła, bo rzadko chodzę w takich rzeczach. 97 wiskoza, 3 elastan. Skład super. Rzadko chodzę w takich rzeczach, ale tak na wieszaku jak widzę, to mi się mega podoba. Kolejną rzeczą jest taka podwójna bluzka granatowo-pomarańczowa. Tu jest tak jakby dół jest koszulowy i na górze już jest taki bluzkowy bardziej. To jest Mark & Spencer. Dużo tego Mark & Spencer. Czyli ta odzież jest taka typowo angielska. Nie ma w ogóle metki. Chyba że na tej części jest, na tej części, ok. Rozmiar 42. 81 wiskoza, 19 poliester, a ten pomarańczowy materiał to jest typowo 100% poliester. Szkoda, bo on jest właśnie przy ciele, więc w tej bluzce można się niestety troszkę spocić, tak mi się wydaje. Ale tak to wymyślili, tak to stworzyli, także dobra. Kolejną rzeczą z FIF jest taka bluzeczka. Proszę bardzo, znowu taki rękawek, bardzo podobny. W ogóle to wygląda, jakby to było, jakby jedna osoba po prostu sprzątała w szafie, stworzyła worek i to było zapakowane, bo te rzeczy są w bardzo podobnym stylu, że tak powiem. Więc jest taki klasyczny biały t-shircik, no ale rozmiary się różnią, więc to jest niemożliwe, bo rzeczywiście część rzeczy jest 38, część jest po prostu większa. To mamy akurat 38 i jeśli chodzi o skład, 100% wiskoza, czyli bardzo, bardzo przewiewna bluzeczka. Wydaje mi się, że może prześwitywać, chyba że jakiś mocno cielisty stanik, no to wtedy powinno być ok. No i przepiękne jest tutaj w ogóle to ażurkowe, ta wstawka, tutaj jest związana. Naprawdę ładna, klasyczna rzecz. I ostatnia rzecz, jaka była w tej połowie worka, to będzie znowu t-shircik w kolorze takim niebieskawym z Doroty Perkins. Rozmiar 42. Tutaj jest tak jakby zszyty i te rękawki też nie są długie, tylko są tak jakby ścięte. Jeśli chodzi o skład, to mamy 100% bawełna. Także naprawdę ok. To by było na tyle w tym odcinku. Dajcie znać, jak te rzeczy Wam się podobały. Dla mnie ok. Myślę, że na pewno bardzo fajny stan, jeśli chodzi o te rzeczy. Co mi się nie podobało, to na pewno te spodnie, tak średnio. Reszta jest ok. No nie było tu nic takiego wow, nie było tu nic takiego, że no mega, mega źle. Raczej te rzeczy są takie proste. Zazwyczaj tego mamy najwięcej w szafie, także myślę, że jak najbardziej ta połowa worka jest ok. W następnym odcinku otworzymy drugą połowę, zobaczymy, co jest tam dalej. I może jeszcze przymierzę dla Was chociaż co tutaj będę mogła. Przymierzyłam dla Was tą bluzkę, no i na mnie jest taka, wiecie, jest ok, bo ona jest rozciągliwa, natomiast mi się nie podoba, bo mnie bardzo oblepia w rękach. Tutaj też nie jest zbyt ok dla mnie, ale sama w sobie jest naprawdę ładna. Natomiast no, ja bym w niej osobiście nie chodziła. Kolejnie mamy po prostu ten t-shirt, ten taki bardzo duży. Raczej wydaje mi się, że jest damski, typowo luźniejszy. Myślę, że do jeansów jak najbardziej ok. Mam jeszcze ten drugi szary t-shirt. No dla mnie jest troszkę za mały. Znowu w rękach jest taki nie bardzo jak ja lubię. Tu zaś jest taki większy. Tu jest taki mały, tu jest taki duży. Średnio mi się podoba. Dobra, i ostatnią rzeczą przymierzyłam tą bluzkę, żeby zobaczyć, jak ona będzie leżeć, więc rozmiarowo na moją mamę też będzie ok. Myślę, że pewnie ogląda, więc sama zdecyduję, czy ją chcę, czy jej nie chcę. Jeszcze sobie przymierzę, ale bardzo taka ładna, taka, żeby po domu sobie w niej wychodzić. Myślę, że jak najbardziej. Materiał super, bardzo jest taki przewiewny i wbrew pozorom nie prześwituje. Także naprawdę ładny. No i to by było tak naprawdę na tyle, jeśli chodzi o te rzeczy. Więcej już niestety się nie zmieszczę, więc Wam nie pokażę. Ale mam nadzieję, że Wam się podobało, także zachęcam Was do oglądania, do subskrybowania i do zostawienia łapek. Dziękuję Wam za oglądanie, życzę pięknego dnia.